To, co zostało przyjęte, to jest tak zwane stanowisko negocjacyjne. Teraz prezydencja będzie z Parlamentem Europejskim dyskutować na temat tego stanowiska negocjacyjnego. Co będzie na końcu, dzisiaj nie wiemy, ale polski rząd ma tutaj jeszcze bardzo dużo do zrobienia, polscy przedstawiciele w Parlamencie Europejskim również. To, o czym warto pamiętać, to to, że Polska była na pierwszej linii przyjmowania uchodźców z Ukrainy i zrobiliśmy tutaj fantastyczną robotę. I cała Unia Europejska to widzi. Komisja Europejska też powinna na to patrzeć, a polski rząd powinien zadbać, tak jak zadbał czeski rząd, na przykład o to, żeby uchodźcy, którzy przybyli do Polski właśnie z terenu Ukrainy, uchodząc przed nieuzasadnioną agresją rosyjską na to państwo, byli jakby wliczani do tych kwot, o których dzisiaj się dyskutuje. Czesi zapewnili sobie takie rozwiązanie, Polacy póki co nie. Oczywiście jeszcze wszystko przed nami, dlatego że, tak jak powiedziałem, to jest pewien początek procesu legislacyjnego w Parlamencie Europejskim. Co wyjdzie na końcu dzisiaj?
No tak, powiedzieli, że kary mogą być wyższe.
Bardzo, bardzo trudno,
Powiedzieli, że dwadzieścia dwa to jest kwota wyjściowa, dwadzieścia dwa tysiące euro jest kwotą wyjściową.
Ale, ale, ale pozwolę dokończyć panu. Mhm.
Ma pan rację, to jest dopiero początek.
ba, bardzo trudno powiedzieć.
Pozwólmy dokończyć.
To tak samo jak, nie wiem, polski Sejm inicjuje pracę nad jakimś aktem prawnym, on też często ulega zmianie na drodze właśnie ucierania stanowisk, stanowisk negocjacyjnych. No zobaczymy, co będzie.
To prawda, niemniej jednak propozycja karania leży już na stole, tak? No już zostało to wypowiedziane. dwadzieścia dwa tysiące euro za każdego nieprzyjętego, nielegalnego migranta.
No ja uważam, że to jest generalnie absurd, absurd, żeby w Polsce cokolwiek narzucać. W ogóle jestem przeciwnikiem takiego sformułowania jak obowiązkowa, obowiązkowa, obowiązkowa
A jak, jak, jak głosowaliście w Parlamencie Europejskim w tej sprawie?
Drugi prowadzący się włączył.
solidarność, dlatego że to, to jest pewnego rodzaju oksymoron nazwowy.
No ale przecież tych kłamstw nie można słuchać.
No to, to są wyrazy, które są, które mają przeciw,
Ale Polski dwa tysiące pięćdziesiąt nie ma w Parlamencie Europejskim.
Jest, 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 jest.
przeciwstawne znaczenie.
A, Róża Thun, okej, no tak.
Powinni wszyscy brać pod uwagę to,
Już przeszła w trakcie. No.
Cała reprezentacja jest w Renew.
jak Polska zachowała się wobec agresji rosyjskiej na Ukrainę. Powinni wszyscy brać pod uwagę to, w jaki sposób Polacy przyjęli Ukrainki, Ukraińców i jaką robotę tutaj wykonaliśmy.
Za chwilę się odniesie.